Lato obleśnych nudzi.
Rebeka i Antonio relaksowali się przed werandą, sącząc leniwie Martini Dry. Wśród obeschłych liści drzew chlebowych rozrabiały dwie dzikie małpy, Anna i Zofia. Rzucały w siebie wielkimi bochnami, które lądowały z hukiem na rozpędzonych jaszczurach, które to z kolei już nic więcej nie mogły zrobić, tylko leżeć i przypominać rozmiękłą skórkę razowca. Państwo poprzez lata ciągłego odpoczynku posiedli rzadką umiejętność wykonywania wszystkich niezbędnych czynności bez przerywania sobie drzemki. Na jednej z gałęzi palmy kokosowej usiadła różowo-zielona papuga afrykańska i głośno zaczęła wymyślać Annie i Zofii po niemiecku.
Donna verfluchter, Donna verfluchter, de.
Hałasy te dotarły do Rebeki. Nie wiedząc, co robi, odemknęła powieki i w szczerej chęci kontynuowania konwersacji, którą zaczęła kilka lat temu, zagadnęła zdawkowo. Nie, zanim to uczyniła, zasnęła i tak naprawdę zagadnęła zdawkowo trzy tygodnie później.
Antonio, może zabawimy się w beret nigeryjski?
Przecież masz go na głowie, Repciu.
Padła błyskotliwa odpowiedź miesiąc później u progu wiosny.
Ha!
Zaśmiała się Rebeka wczesną jesienią, klasnąwszy w dłonie. Sięgnęła po beret i rzuciła go w kierunku niegdyś namiętnego kochanka.
Teraz ty masz beret, Anti.
Krzyknęła rozbawiona do łez, po czym zasnęła głęboko, przechylając się wraz ze swym leżakiem daleko do tyłu, otwierając przy tym szeroko usta i torbę, którą trzymała na kolanach.
Na wypadek,
Jak mawiała?
gdybym coś z niej potrzebowała.
To, czym rzuciła niestety wciąż jeszcze namiętna Rebeka w stronę Antonia jesienią, nie było jednak beretem nigeryjskim, tylko solidną szklanką po Martini Dry. Nic więc dziwnego, że Anti zwisł z fotela obficie brocząc limfą, co wzbudziło umiarkowane zainteresowanie żab i nieco większe służącego, czarnego jak węgiel Jana Walczaka. Wierny ów sługa opatrzył pana, pani zaś zamknął torbę. Następnie napełnił szklanki świeżym koktajlem i oddalił się księżycowym krokiem do czytelni miejskiej, aby kontynuować przygotowania do egzaminów wstępnych na kartę rowerową. Sęk w tym, że czytelnia była zamknięta.